Cześć, z tej strony Agnieszka, Szepty Dnia. Ja dzisiaj z takim krótkim przekazem i to z takiego w ogóle nietypowego miejsca. Trochę się nie czuję tutaj tak komfortowo jak zwykle, ale mm, to jest właśnie ten czas, przepływ, o którym mówiłam, że musi być dokładnie taki. I mam jeszcze chwilę czasu, zanim odbiorę dziecko ze szkoły. Jestem w niedalekiej kawiarni i jestem też tutaj, a nie w parku, żebym mogła być bez maseczki. Bez stresu, że ktoś mnie gdzieś pogoni, z tymi paroma słowami. Otóż e, ostatni weekend e, e, i nów, który się tam gdzieś tutaj mm, mocno udzielał, energia nowiu, e, czy spojrzenie w głąb siebie w związku z relacjami, z tym, e, zresztą możecie sobie e, odszukać tych wszystkich wpływów, o których mówią astrolodzy. Tym akurat na tym kanale się nie zajmuję. W każdym razie możecie sobie tego wszystkiego odszukać, sprawdzić, porównać, czy też było tak w waszym przypadku, czy nie. U mnie niesamowite rzeczy się działy, ale w wcale nie łatwych, a trudnych aspektach. Po raz kolejny gdzieś tam zobaczyłam, jak bardzo podświadomie kieruję się w swoim życiu, a nie świadomie. Jak bardzo jestem uzależniona od tych warunków relacji rodzinnych, wpływu, wpływu swoich przodków. A tak, żeby już nie było to tak górnolotne, tylko bardziej, bardziej od serca i życiowo, to zwyczajnie zobaczyłam w sobie schematy identyczne, jakimi posługuje się moja mama. I to są właśnie te aspekty, które są tak niekochane na co dzień, które wydawałoby się, że tyle razy już były wybaczane, a jednak gdzieś tam mm, dotyka cię mm, bardzo mocno niezgoda, jak one się wydarzają. I nagle zobaczyłam je u siebie w relacji do swojego męża. I um, to było trudne, ale też i bardzo piękne. Piękne z tego względu, że przychodzi takie głębokie zrozumienie tego, jak wielka niemoc jest w tym zachowaniu i, i głębokie zrozumienie tego po prostu, um, dlaczego ktoś tak, a nie inaczej się zachowuje. I przepracowuję teraz um, też e, relacje z pieniędzmi. E, jestem na takich warsztatach, e, pracuję z podświadomością, to już któryś tam warsztat takiej pracy właśnie z podświadomością. E, do tego perspektywa soul worku cały czas pokazuje mi, że naprawdę jesteśmy sumą naszych przodków. I, um, i zaraz dojdę do tego, do, do wniosku, który przyszedł do mnie dzisiaj, z którym chcę się podzielić, ale najpierw chcę opowiedzieć o, tym, o tej sumie e, wszystkich naszych przodków, że mm, faktycznie decyzje, które się wydaje, że e, wychodzą tak z nas, są takie indywidualne i z potrzeby naszego serca. E, jak się wejdzie w tą pracę podświadomą, okazuje się, że naprawdę coś, co wydawało się nasze, jest na przykład głosem naszej babci albo um, niespełnionym pragnieniem rodziców, um, powielonym schematem. W pracy z pieniędzmi okazało się, że gdzieś tam jestem um, którymś pokoleniem kobiet, które e, nie realizują się e, tak, jakby mogły, ze względu na e, mm, wybór partnera, który je utrzymuje, by mogły, nie wiem, żyć w domu, e, nie podejmować pracy. A korzenie tego są naprawdę głęboko, głęboko gdzieś tam w um, niewolnictwie. I jak dokopuje się do, do tego schematu, w którym widzisz, że jego początek miał miejsce właśnie w kajdanach na rękach i um, no to jest um, szokujące. Um, te wszystkie odkrycia, które w ten weekend do mnie przyszły, z jednej strony są takie trudne, bo jeśli tak jak ja od kilkunastu lat pracujecie nad sobą i wydawałoby się, że macie już taką świadomość, która sama spływa, jesteście w takim połączeniu, no to chciałoby się jakiejś tam naprawy tych relacji, a z drugiej strony e, chyba właśnie o to chodzi, o to coraz głębsze e, zrozumienie po prostu siebie, po prostu linii życia, która jest. I I z jednej strony czuję się taki ucisk, że to dalej jest takie powielone, a z drugiej strony właśnie to zrozumienie daje pewnego rodzaju rozpuszczenie, możliwość, możliwość takiego zrozumienia, przyjęcia, zaopiekowania się i um, jestem teraz na etapie rozpoznania tych, tych, tych rzeczy. Zanim rozpoznania, czyli na etapie pokochiwania, uznania, że właśnie tak jest. I um, nie zawsze chodzi o taką transformację, wiecie, wygumkowanie czegoś, bo to nie służy, bo to nie jest moje. Nie. Myślę, że są też ukryte w tym jakieś zasoby, coś, z czego będę mogła korzystać, coś, co będzie dodatnią wartością, bo w tym świecie dualnym naprawdę wszystko jest, jest podwójne. Moneta ma dwie strony i kij ma dwa końce, tak? I po prostu teraz tego to dostrzegłam, taka jest moja prawda. Teraz, e, teraz zobaczyłam, jak bardzo schematyczne są moje niektóre zachowań, niektóre z zachowań. Będę to integrować, żeby wyciągnąć z tego jak najwięcej. E, um, I dojdę teraz może tak do tej refleksji, z którą chciałam się podzielić tak naprawdę. Um, nawet jak patrzę na siebie, że wciąż jeszcze jestem tak, tak nieświadoma w swoim działaniu, że po prostu kieruje mnie zwykła taka zwierzęca ewolucja, czyli automatyczne podążanie za schematem przekazanym przez swoich przodków. I pomimo tego, że czasami pojawia się taka frustracja, że okazuje się zwykłym frazesem mogę wszystko, chociaż nie do końca tak jest, bo jednak praca z podświadomością pokazuje, że można zmieniać te nawyki i być coraz bardziej świadomym, coraz bardziej sobą. Natomiast no jak widzisz po raz kolejny, że, że jeszcze tyle jest tego nieuświadomionego, to, to moje zdanie jest takie, ten przekaz, który chciałam, z którym chciałam dzisiaj do Was przyjść, że to nie zwalnia mnie z poczucia wielkości, że Nie każdy musi być w tym życiu Eckhart Tolle. I że nie muszą wszyscy akurat wieść aż tak świadomego życia. Że odkrycie to, jak bardzo mm, podświadome, nieświadome i schematyczne działania e, przyjmuję, nie zwalnia mnie z tej mocy Buddy.
Nie no, no normalne.
E, nie zwalnia mnie z tego przekonania e, o swojej, o swoim jestestwie.
A, nie, bo ja Ostatnio to nagrałam, znaczy ja
Wciąż mam połączenie z tym, co nieforemne. Wciąż mam połączenie z tym, co nienazywalne i
On wiesz, on musi się z dystansu do ludzi, on bardzo wolno
po prostu rozumiem, że ten etap samorozpoznania jest najbardziej potrzebny, najbardziej pożądany, najbardziej ekstatyczny dla e, tej mojej jednostkowej duszy.
Dziecko Przyjechałeś, Tak wstaje, śpi.
Um,
No, a poranna drzemka w sumie.
jestem na tym etapie um, w pewnym
Niczym.
um, porządku e, rozwoju duszy i okej. Okay. Um, I właśnie z tym przesłaniem idę, że bez względu na to, ile zobaczysz e, tych nieświadomych e, potknięć, tych, e, tego paplania się w,
Widziałam tak śmiesznie, że ma taką znowu oczy obudzi i jest. No.
w niezrozumiałych e, emocjach albo w nietrafionych decyzjach, to naprawdę
No, Olga ma po mnie, nie? Ja się bałam, że on będzie miał po jabłko takie szparki, nie? Żeby się... Ja myślałam, Boże, jak on będzie miał takie oczy i będzie tak na mnie patrzył z tymi szparkami, to jebnę, nie? Nie, ale ma gałę po mnie.
nie poddawaj się.
E, ogólnie jak się urodził, to ten mówiła, że wiesz, że on po mnie nos ma po teściowej rodziny, z, te, z teściowej strony.
Pamiętaj, pamiętaj o, o tym swoim wnętrzu, o środku. Um, w każdej sytuacji, w każdej jest ukryta wartość, są ukryte zasoby.
To ma po jabłko, ale powiem ci, że jak ja tak go trzymam na rękę, to widać, że on, kurde, nie wyprze się dziecka, nie? Nie wiem, ja jeszcze nie widziałam, wiesz, tylko raz przechodem zostawiłem.
I mam taką prośbę, żebyś dzisiaj odkrył, jakie zasoby zawsze nosisz w sobie, co to jest.
No ale podobny
Bo bez względu na to, jak będzie źle i w jakim będziesz momencie, zawsze możesz coś zrobić.
To też śmiech przez zaciskanie zębów.
Dla mnie z takich zewnętrznych zasobów, z których zawsze mogę korzystać, jest muzyka. Jest kawa w kawiarni, jest spacer w lesie, jest piękno kwiatów, świece, korzystam mocno z tego, z kąpieli.
O nie, o losie! Mówiłam, on bardzo, bardzo powoli się do kogoś Raz baba na przystanku tam taka, wiesz, na dzień dobry, nie?
Wczoraj byłam w wannie trzy razy.
Znajome Z osiedla i z nim nieraz jechałam do miasta i ona tak znienacka zaskoczyła, kurde, ruszyła, nie?
Raz ceremonialnie zmywałam wszystko, co mi nie służy, drugi raz po prostu się relaksowałam i koniecznie poczułam potrzebę jeszcze zmycia wszystkiego z całego dnia, tygodnia.
Chyba za stópkę złapała, to było, wiesz, lato, lusterko na wierzchu, jak rozdarł mordę, słuchaj. Jak się zlękła. Ja mówię, cicho, ten dalej nie na całą ulicę się drze, nie?
Więc um, zawsze mamy te zasoby zewnętrzne, z których możemy korzystać.
Szybko spierdoliłam. Nie? Znienacka na dodatek, także on nawet jej nie widział, nie?
Zawsze. I możesz sobie spisać, co to jest i wiedzieć, że to jest twój amulet.
Moja babcia zawsze jak na, na,
I mamy też zasoby wewnętrzne.
to babcia z dystansem do niego, nie?
I
Ojciec go postawił w foteliku na łóżko, poszłam myć ręce i słyszę
jeśli tyle razy wydarzyło ci się coś złego, a ty powstałeś i szedłeś dalej, patrz, jaką masz moc.
Babcia stała dwa metry od niego, ale przez to, że do niego tak gadała, wiesz, on się
Jeśli pomimo złego masz nadzieję, patrz, jaka to jest moc.
Ale to oko to duże.
Um, znajdźcie dzisiaj swoje zasoby, spiszcie je i pamiętajcie o nich.
Wygląda jak dziewiątka. Wola.
Codziennie przed wyjściem do pracy, do szkoły,
Nie zapisuję tych zerki, co?
na cokolwiek. Zakładajcie niewidoczny plecak ze swoimi zasobami i korzystajcie. No, to z takim przesłaniem do Was wychodzę, z takich warunków, a nie innych, więc mam nadzieję, że będzie dobrze słychać mój głos,
Wczoraj się dowiedziałam, że rodzina Aha. Ale jak, jak się wynajmie dom?
że wyciągniecie coś z tego,
No, bo generalnie była też rozmowa, że
weźmiecie dla siebie. Jeszcze jeden krótki przekaz na koniec dnia. Bardzo, bardzo mocno czuję potrzebę i czuję, że to jest naprawdę dzisiaj coś wielkiego.
A, no to dużo, no. No i całe życie
Zrób coś pięknego, coś miłego, ciepłego dla drugiej kobiety.
kawalerkę kupiłam tak
Naprawdę odkrycie tych wielopokoleniowej linii um, zniewolonych kobiet spowodowało, że czuję wielką, ogromną potrzebę e, naprawy i miłości kobiet do kobiet. E, jeśli to z tobą rezonuje, zrób coś miłego dzisiaj dla drugiej kobiety, powiedz miłe słowo. E, to już będzie tyle.
Że ja będę właścicielką w takim razie. No to dobrze, no to
Dziękuję za obecność, dziękuję za wsparcie. Dziękuję za to, że ze mną jesteście.
Ale sorry, ona tam mieszka, więc tak jakby przez to, że tam mieszka, to w jej gestii zrobienie remontu.
Uściski. Um,
Bo ona podwyższa sobie standardy.
polecam się, polecam swoje usługi. Napisz do mnie, jeśli czujesz, że chcesz.
Właścicielką, albo ty będziesz właścicielką i ja nic z tego nie będę miała.
Um,
No tak. No i ja powiedziałam tam temu, że ja muszę się zastanowić,
wszystkiego dobrego. Szepty dnia. Cześć.
u notariusza.